Kochani, to, że dzisiaj znaleźliście ten film, nie jest dziełem przypadku. Aniołowie mają dzisiaj do przekazania ważną wiadomość. W rzeczywistości przynoszą dwa głębokie spostrzeżenia, które głęboko odbiją się w Twoim duchu. Po pierwsze, anioły ujawniają, że w Twoim życiu jest ktoś, kogo zadziwiła Twoja niezdolność do zdenerwowania Cię lub aresztowania. Poświęcili znaczną ilość czasu i energii na opracowywanie planów manipulacji Twoimi emocjami lub wykorzystania okoliczności w Twoim życiu. Jednak pomimo ich wysiłków, z dnia na dzień stawałeś się silniejszy. Ta odporność wprawia ich w zakłopotanie, ponieważ nie mogą zrozumieć, w jaki sposób można nadal pokonywać wszystkie wyzwania i wychodzić zwycięsko. Aniołowie czuwają nad Tobą, chronią Cię i prowadzą. Dały Ci wgląd w postrzeganie intencji tych, którzy działają przeciwko Tobie. Dzięki Jego boskiej interwencji jesteś chroniony przed krzywdą i planami manipulacyjnymi, które mają Cię sprowokować. Aniołowie zapewniają Cię, że insynuacje i spiski mające na celu zakłócenie Twojego spokoju nie mogą się powieść. Dojrzałeś już do reagowania impulsywnie i tchórzliwie i nic nie jest już w stanie zachwiać Twoim fundamentem. Aniołowie proszą, abyś pozostał świadomy sztuczek i manipulacji tej osoby, wiedząc, że nie ma ona nad Tobą realnej władzy. Twoja siła pochodzi z ich obecności wokół Ciebie i wsparcia Twojego Ojca Niebieskiego. Poddając się boskiemu przewodnictwu, pozwoliłeś aniołom interweniować w Twoim imieniu, ujawniając ukryte prawdy i chroniąc Cię w sposób wykraczający poza Twoje zrozumienie. Ilekroć ta osoba próbuje Cię pobudzić, odpowiadasz spokojem i wdziękiem, myląc jej oczekiwania. Niezdolność zrozumienia Twojego opanowania sprawia, że są zaciekawieni i sfrustrowani. Chociaż Twoje wysiłki mogły mieć na Ciebie wpływ w przeszłości, te dni już minęły. Aniołowie otoczyli Cię boską opieką, prowadząc Cię ścieżką wzmocnioną niezniszczalnym fundamentem. Każda próba wyrządzenia Ci krzywdy kończy się niepowodzeniem, ponieważ aniołowie są tam, napełniając Cię mądrością i rozeznaniem. Zapewniają, że jesteś przygotowany na rozpoznanie wszelkich pułapek zastawionych na Ciebie i pozostaniesz niezachwiany, gdy będziesz stawiać czoła burzom życia.
Nic nie może sprawić, że zatracisz siebie. Napisz Amen, jeśli te słowa do Ciebie przemawiają i wiedz, że anielska interwencja wzmacnia Twoją podróż. Jesteś potężniejszy, niż zdajesz sobie sprawę, a anioły chcą Ci o tym przypomnieć. Dopóki Cię otaczają, nie masz się czego obawiać. Bez względu na wyzwania, jakie staną na Twojej drodze, Twój Ojciec Niebieski jest przy Tobie, aby przeprowadzić Cię przez każdą próbę. Zaufaj Jego ochronie, a żadna broń utworzona przeciwko Tobie nie będzie skuteczna. Jeśli wierzysz w te słowa, zadzwoń pod numer sto jedenaście i ogłoś zwycięstwo w potężnym imieniu Jezusa. Twoja zwiększona wrażliwość na otoczenie ma swoje źródło w duchowym przebudzeniu. Ta świadomość sprawia, że prawie niemożliwe jest, aby inni tobą manipulowali lub oszukiwali. Aniołowie chcą, abyś pamiętał, że pokój, który nosisz w sobie, pochodzi ze źródła znacznie większego niż cokolwiek na tym świecie od Boga Wszechmogącego. Nikt nie może odebrać ci tego pokoju, dopóki mu ufasz. Boże błogosławieństwa będą ci towarzyszyć przez całe życie w niezwykły sposób. Dzięki aniołom wysłanym, aby cię czuwały, możesz mieć pewność, że jesteś w pełni chroniony. Mogą pojawić się wyzwania życiowe, ale anioły będą cię prowadzić, prowadzić i chronić na każdym kroku. Ilekroć poczujesz się zagubiony lub przytłoczony, poproś ich o wsparcie, a oni uniosą cię na swoich skrzydłach, niosąc cię przez najtrudniejsze chwile. Jeśli chodzi o osobę, która stara się manipulować twoimi emocjami lub zastawiać na ciebie pułapki, w końcu zda sobie sprawę, że jego wysiłki działają tylko na jego korzyść. Ta świadomość sprawi, że cofniesz się. Tymczasem anioły zachęcają cię do zachowania spokojnej postawy. Nawet jeśli działania tej osoby wynikają z zazdrości, niepewności lub chęci zemsty, nie stawiaj oporu. Zamiast tego nadal okazuj mu miłość, ponieważ taka jest twoja prawdziwa natura. Odpowiadając życzliwością i współczuciem, możesz zainspirować ich do zmiany postępowania. Twoja miłość i przebaczenie mogą odegrać kluczową rolę w pomaganiu im w rozpoznaniu ich błędów. Zaufaj swojemu Ojcu Niebieskiemu, że poradzi sobie z tą sytuacją. Czyniąc tak, dajesz przykład łaski i wiary innym, zdobywając podziw nieba.
Dzięki Twojej niezachwianej wierze i dobroci otwierają się dla Ciebie drzwi dobrobytu. Błogosławieństwa spłyną na wszystkie obszary Twojego życia, Twoją karierę, relacje, zdrowie i najgłębsze pragnienia. W potężnym imieniu Jezusa odbierz te błogosławieństwa, wybierając numer sto jedenaście. Jego życie stało się latarnią pokoju i nadziei dla otaczających go ludzi. Gdy pozostaniesz niezłomny i niewzruszony, inni zostaną natchnieni, aby naprawić swoje postępowanie i podążać ścieżką zbawienia. Niebo celebruje Twoje zaangażowanie w sprawiedliwość, a Król Królów, Jezus Chrystus, docenia Twoje wysiłki. Ochrona i przewodnictwo Waszego Ojca Niebieskiego pod Twoje życie jest niewzruszone. On rozumie każdą próbę, przed którą stałeś i widzi, że zdecydowałeś się Mu zaufać, zamiast brać sprawy w swoje ręce. Każde wyzwanie wnoszone w jego życie przez tych, którzy chcieli go skrzywdzić, wzmacniało jego wiarę. Dzięki tym doświadczeniom Bóg wyniósł go z chwały w chwałę, doprowadzając go do miejsca zwycięstwa, jakiego nikt nie mógł sobie wyobrazić. Stoczyłeś dobry bój wiary i zwyciężyłeś. Dzięki Twojej wytrwałości i zaufaniu Jego przewodnictwu Twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Aniołowie cieszą się z Waszej wierności i oddania woli Bożej. Obiecują pozostać przy Tobie, chronić i prowadzić Cię przez każdą porę życia. Ilekroć napotkasz trudności, pamiętaj, że nie jesteś sam. Poproś anioły o wsparcie, a one odpowiedzą bez wahania. Nawet gdy stawiasz czoła wyzwaniom ze strony innych, nadal okazuj miłość i łaskę. Pozwól, aby Twój Ojciec Niebieski prowadził bitwy w Twoim imieniu, gdyż Jego sprawiedliwość jest doskonała. Powierzając Mu swoje problemy, pokazujesz siłę swojej wiary i głębię swojego zaufania. Jego życie jest świadectwem dobroci i łaski Boga. Niebo uznaje Twoją niezłomność i w rezultacie błogosławieństwa napływają do Twojego życia. Stajecie się źródłem światła i nadziei dla innych, prowadząc ich do prawdy zbawienia w Jezusie Chrystusie. Kiedy będziemy wspólnie iść naprzód, pamiętajcie, aby zachować świadomość i wierzyć w moc miłości. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi wiadomościami i spostrzeżeniami. Jeśli czujesz się poruszony, aby okazać swoje wsparcie, rozważ przekazanie superpodziękowań w wysokości do dwudziestu dolarów amerykańskich.
Twoje datki pomagają nam kontynuować naszą misję i szerzyć przesłania miłości i wskazówek. Podsumowując, wiedzcie, że wasi aniołowie stróże są z wami na każdym kroku. Do zobaczenia w następnym filmie i niech was Bóg błogosławi.